Witam serdecznie. Dzisiaj takie kafelki z sieci mojej offgridowej. Dokładam kolejne, następne. I jak ktoś chce, pokażę, jak to zrobić. To jest Home Assistant. I w prosty sposób można dane, które są w aplikacji smartEss, możesz sobie przełożyć na Home Assistanta. Będzie on te dane wszystkie sczytywał, a dodatkowo możesz tworzyć jeszcze swoje własne. Pokażę dzisiaj w dzisiejszym filmiku, jak to zrobić. Nie potrzebujesz żadnych dodatkowych urządzeń, tylko Home Assistant i Twój obecny dataloger i aplikacja smartEss. Na początku w Home Assistancie musisz mieć HCS. Jeżeli nie masz, no to trzeba to sobie pobrać. Wchodzisz w ustawienia, urządzenia oraz usługi. No i tutaj mamy integrację na górze. I w tych integracjach dodaj integrację i tutaj sobie wpisujemy HCS. No i znajdujemy i tą integrację dodajemy. Ja już tą integrację mam zrobioną, więc mi już jest niepotrzebna. Jak to będziecie mieli? HACS to jest ogólnie taki sklep z dodatkami od społeczności Home Assistant. Znajdują się tam darmowe integracje oraz usługi HACS. U mnie ten HACS już jest, natomiast jeżeli by tam jakieś były, nie było, to trzeba przejść i zrestartować Home Assistanta. I tu przechodzimy do narzędzi deweloperskich i uruchom ponownie. Teraz na pasku bocznym otwieramy sobie tutaj HACS i tutaj mamy właśnie te nasze repozytoria. To jest właśnie ten sklep z dodatkami, repozytoria takie użytkowników. I tutaj musimy wejść sobie do zakładki i klikamy tutaj na tą naszą ikonkę narzędzia i tutaj sobie wybieramy repozytoria, niestandardowe repozytoria i wpisujemy sobie nazwę repozytorium. Repozytorium dam link w opisie tego filmu. Wklejacie ten link do przeglądarki Google, wchodzicie do tego repozytorium. Jest to repozytorium Antoxa 1081 dess monitor.
I tu możecie przeczytać dokładnie instrukcję, jak co zrobić. I tutaj jest adres URL repozytorium, który należy skopiować i wybrać typ integracja. Zaznaczamy ten adres URL, klikamy kopiuj i przechodzimy do naszego Home Assistanta. Wklejamy ten adres w repozytorium i wybieramy tryb integracja. Klikamy dodaj. W moim przypadku to już istnieje w sklepie, już jest to dodane, gdyż robiłem to wcześniej. W Twoim przypadku musisz zrestartować od nowa Home Assistanta, wchodząc w narzędzia deweloperskie. W restartowaniu wchodzimy do naszej zakładki Hacks. Wyszukujemy w naszym sklepie, wpisując nazwę dess, repozytorium, które pobraliśmy. Monitor, pliki do pobrania, klikamy na to. Następnie klikamy pobierz. Mamy tu wersję 0.3.4 i po pobraniu będzie się znajdować w folderze tam dess monitor. Pamiętaj, że musisz ponownie uruchomić Home Assistant, aby zastosować zmiany w integracji. Tutaj w późniejszym czasie musimy się zalogować oraz wpisać swoje hasło, te, którym się logujemy do smartEss aplikacji mobilnej. Na dole mamy podane, jakie mamy tutaj encje jeszcze, także to wszystko będzie widoczne później poprzez te nasze repozytorium. Następnie klikamy w ikonkę narzędzi, która się pojawiła i mamy tu widoczny problem do naprawy, czyli restart po prostu ze względu na zainstalowanie tej integracji. Home Assistant się uruchamia ponownie, ja to przyspieszę. Wchodzimy sobie teraz w ustawienia, urządzenia oraz usługi i dodajemy integrację. Wyszukujemy naszej integracji, wpisując dess i rozpoczynamy integrację. Musimy tutaj wpisać login i hasło, te, którym się logujemy w smartEss, naszej aplikacji mobilnej.
I odhaczamy wszystkie te trzy punkty i klikamy zatwierdź. Pojawiają się nasze urządzenia, musimy je wybrać tutaj z tej listy. One automatycznie powinny się znaleźć. I klikamy zatwierdź. Utworzono konfigurację, zakończ. Następuje teraz inicjacja naszej integracji. Wchodzimy w ustawienia, urządzenia oraz usługi i patrzymy, czy mamy zintegrowany DS Monitor. Jak widać, jest tu dodany. Wchodzimy w nasz DS Monitor i wybieramy konfiguracja. Teraz z wyświetlonych opcji odhaczamy tą ostatnią na samym dole i zatwierdzamy. Klikamy zakończ. Następnie uruchamiamy ponownie Home Assistanta. Po restarcie wchodzimy w ustawienia, urządzenia oraz usługi i otwieramy nasz DS Monitor. No i mamy tu widoczne nasze dwa urządzenia, 76 encji dodanych. No i zobaczmy, tutaj mamy wszystkie te encje, które się dodały. Wszystko mamy tutaj na temat baterii. Sobie tutaj zobaczyć historię na wykresie. Na podstawie tych encji możemy sobie zrobić swojego dashboarda.
Ja tu już utworzyłem swojego dashboarda w postaci takich wskaźników. Widać fajnie, jak tutaj mam posegregowane na przykład z lewej strony magazyny energii. Mamy tutaj procentowy SOC, napięcie magazynu, później mamy następnie panele fotowoltaiczne string 2,5 kW. Też tutaj mamy moc całkowitą, napięcie oraz na drugi string jeszcze mamy 4 kW piki i zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Także no podoba mi się to, jest to wszystko skumulowane, możemy kolejne encje sobie tutaj dodawać i to będzie super wyglądało. I bezpośredni podgląd mamy na naszą instalację, wykresy możemy sobie popatrzeć, jak wyglądają. Ta integracja przez dess Monitor jest ciekawym rozwiązaniem. Mamy tu szeroki dostęp do tych danych. No i co najważniejsze, jest duży ekran, także nie musimy w ekran telefonu się tam patrzeć, ślęczeć. Tak to fajnie wygląda. Także dzięki serdeczne za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie, do następnego.